Kurs Cudów. Rozdział siódmy. Dary Królestwa. Dział dziewiąty. Rozprzestrzenianie Królestwa. Tylko ty możesz ograniczyć swoją twórczą moc, lecz Bóg pragnie, by ta moc została uwolniona. On tak samo nie chce, abyś pozbawił siebie swoich kreacji, jak nie chce pozbawić siebie swoich. Nie odmawiaj swoich darów synostwu. W przeciwnym razie odmawiasz siebie Bogu. Samolubstwo pochodzi od ego, a pełnia siebie pochodzi z ducha, ponieważ właśnie takim go Bóg stworzył. Duch Święty jest w tej części umysłu, która znajduje się pomiędzy ego a duchem, pośrednicząc pomiędzy nimi, ale zawsze na korzyść ducha. Dla ego jest to stronnicze i ono wtedy reaguje tak, jak gdyby było temu przeciwne. Dla ducha jest to prawda, ponieważ on zna swoją pełnię i nie może wyobrazić sobie żadnej części, z której byłby wyłączony. Duch wie, że świadomość wszystkich jego braci jest zawarta w jego własnej świadomości, tak jak jest zawarta w Bogu. Moc całego synostwa i jego Stwórcy jest zatem własną pełnią ducha, czyniąc jego stworzenia równie pełnymi i równie doskonałymi. Ego nie może zdominować całości, która obejmuje Boga, a każda całość musi obejmować Boga. Wszystkiemu, co On stworzył, jest dana cała Jego moc, ponieważ Jego stworzenie jest Jego częścią i współdzieli z Nim Jego byt. Stwarzanie jest przeciwieństwem utraty, a błogosławieństwo jest przeciwieństwem składania ofiary. Byt musi być rozprzestrzeniany. W taki to sposób zatrzymuje on wiedzę o sobie. Duch bardzo pragnie współdzielić swoje istnienie, tak samo jak jego Stwórca. Jest on stworzony przez współdzielenie i jego wolą jest stwarzać. Nie pragnie wstrzymywać Boga, jedynie pragnie rozprzestrzeniać jego byt, istnienie. Rozprzestrzenianie Bożego bytu, istnienia, jest jedyną funkcją ducha. Jego pełni nie można ograniczyć, tak samo jak nie można ograniczyć pełni jego Stwórcy. Pełnia jest rozprzestrzenianiem. Cały system myślowy ego blokuje rozprzestrzenianie i w ten sposób blokuje twoją jedyną funkcję. On zatem blokuje twą radość i dlatego postrzegasz siebie niespełnionym.
Jeżeli nie stwarzasz, jesteś niespełniony, ale Bóg nie zna niespełnienia, a zatem musisz stwarzać. Możesz nie znać swoich kreacji, ale to nie może bardziej zakłócić ich rzeczywistości, aniżeli twoja nieświadomość swego ducha może przeszkadzać jego bytowi, istnieniu. Królestwo jest na zawsze rozprzestrzeniające, ponieważ jest ono w umyśle Boga. Ty nie znasz swojej radości, gdyż nie znasz swojej własnej pełni siebie. Jeżeli odłączysz od siebie jakąkolwiek część królestwa, stajesz się niepełny. Rozszczepiony umysł nie może postrzegać swojej pełni i potrzebuje cudu swojej całkowitości, by mu w tym umyśle zaświtała i uzdrowiła go. To ponownie budzi w nim całkowitość i przywraca go do królestwa z powodu jego akceptacji całkowitości. Pełne docenienie umysłowej pełni siebie sprawia, że egoizm jest niemożliwy, a rozprzestrzenianie jest nieuniknione. To dlatego w królestwie panuje doskonały pokój. Duch spełnia swoją funkcję, a tylko kompletne spełnienie jest pokojem. Twoje kreacje są chronione, ponieważ Duch Święty, który jest w twoim umyśle, zna je i może przynieść je do twojej świadomości, kiedy tylko mu na to pozwolisz. One są tam jako część twojego własnego bytu, ponieważ twoje spełnienie je zawiera. Kreacje każdego Bożego Syna są twoje, albowiem wszystko, co stworzone, należy do każdego, będąc stworzonym dla synostwa jako całości. Nie zawiodłeś w powiększaniu dziedzictwa synów Bożych, a zatem nie zawiodłeś w zabezpieczaniu go dla siebie. Ponieważ wolą Boga było dać ci to dziedzictwo, On dał ci je na zawsze. Wolą Boga było, byś miał to dziedzictwo wiecznie i dlatego dał ci środki, byś mógł je zatrzymać. I ty tak uczyniłeś. Nieposłuszeństwo wobec woli Boga jest sensowne tylko dla obłąkanych. W świetle prawdy jest ono niemożliwe. Twoja pełnia siebie jest tak bezgraniczna jak Boga. Podobnie jak Jego pełnia, twoja pełnia też rozprzestrzenia się wiecznie i w doskonałym pokoju. Jej promieniowanie jest tak intensywne, że stwarza ona w doskonałej radości i tylko całość może być zrodzona z jej całkowitości. Bądź pewny, że nigdy nie utraciłeś swojej tożsamości i tego, co rozprzestrzeniłeś, a co utrzymuje ją w pełni i pokoju. Cuda są wyrazem tej pewności. One są odzwierciedleniem zarówno twojego prawdziwego utożsamienia z twoimi braćmi, jak również i twojej świadomości, że twoje utożsamienie jest utrzymywane przez rozprzestrzenianie. Cud jest lekcją całkowitego postrzegania. Poprzez włączenie jakiejkolwiek części całości do tej lekcji, włączyłeś całość.